Halo, halo, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Siema, z tej strony Lodzio, powracam na YouTube'a i w tym odcinku gramy w Dying Lighta i pokażę wam, jak łatwo zdobyć punkty przetrwania, więc jedziecie sobie do tego sklepu, jest to dokładnie tutaj. Tu macie bezpieczną strefę, jest tutaj Aleksiej, to jest tutaj, tu macie jakiegoś typa od ochrony. I wchodzicie sobie tutaj do sklepu Stuffed Turtle. I ogółem zaraz zobaczycie, jak łatwo dostawać punkty przetrwania. Punkty przetrwania to jest tutaj, tutaj macie różne umiejętności, jak ktoś nie wie. Klikacie sobie T i jedziecie sobie tutaj. I wam polecam iść tu. Teraz tam. I wyłączacie sobie prąd, żeby tutaj nie było prądu.
Cholera, przełącznik nie działa.
I jeśli gra to powie, to wyłączyliście prąd i ogółem tutaj zbieracie zrzuty. Tutaj macie pierwszy zrzut na tej półce. Drugi macie tutaj i tutaj ogółem macie też dużo wytrychów, więc to jest akurat bardzo opłacalne. I tutaj macie kolejny. I teraz możecie sobie tutaj wejść. Co ja zrobię oczywiście. Wchodzicie sobie tutaj. I tutaj macie dużo zombie. Czy poczekajcie, ja wam polecam rzucić granat. Dobra, te granaty to nie zrobiły nic, dobra. Więc ja ich tutaj zabiję. Dobra, ogółem wam polecam, jeśli macie kamuflaż, to użyć kamuflażu, jeśli nie, to nie. Jeśli nie macie jakiejś dobrej broni, to sobie po prostu bierzcie mołotow. Oj, wybuchający. Dobra. I dokładnie, jeśli jesteście tutaj, to tutaj macie kolejnego zombie, ale macie też zasobnik, to jest jakiś typol. Kolejny zrzut macie. I tutaj macie ostatni zrzut. No i ogółem zrobiliście tego questa. Ale to nie jest koniec. Ogółem i dostaliście 2500 expa za wzięcie 5 zrzutów. Ale możecie tego questa powtarzać, więc ja jeszcze raz to zrobię.
Ja jeszcze raz tego questa zrobię, jeszcze raz wchodzimy. Znowu zbieramy zrzuty, ale tym razem nie 5, a 3. Zobaczcie, że zbierając 3 zrzuty też możecie bardzo dużo tego expa sobie nazbierać. Więc znowu klikacie CT. I tym razem... Dobra, dostałem trochę damage'a.
Cholera, przełącznik nie działa.
No i znowu zbieracie, ale tym razem 3 zrzuty. Pyk. Pyk. I sobie wychodzicie z tego sklepu. Ja tak jeszcze zrobię kilka razy. Ja teraz zrobię wam, widzę, cięcie i zrobię tak jeszcze parę razy i później wam pokażę, ile expa możecie dostać za parę razy zbierzenie kilkunastu zrzutów. Dobra, widzowie, już jestem w wieży. I teraz zobaczcie, ile dostanę za, uwaga, ile? Za 21 zrzutów. No jako tako zrzutów.
Masz coś dla nas?
Uwaga.
Wielkie dzięki.
Ile?
Najmniejsza rzecz.
200 tysięcy expa! 200 tysięcy expa, widzowie, za 21 zrzutów, czyli dosłownie chwilę farmienia na tamtym. A możecie tam naprawdę farmić non-stop i to tak dosłownie non-stop. A ja dostałem 200 tysięcy. Niestety tak naprawdę to jak jesteście w The Followingu, to się głównie tyle dostaje, bo jak ja grałem tam bardziej na początku gry, tak w połowie gry, to dostałem, jeszcze jak nie byłem w Starym Mieście, to dostałem tak z 20 tysięcy za, no, za bardzo podobną liczbę zrzutów, więc no, ale naprawdę możecie tak farmić bardzo dużo. Więc no, jeśli ten odcinek wam się podobał, jeśli chcecie, żebym wrócił na YouTube'a, to napiszcie w komentarzu. Ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Siemano.